Witajcie kochani. Jeżeli chodzi o moje szkolenia, jest takie jedno szkolenie, które jest dla wszystkich. Jest to wprowadzenie do homeopatii wraz z apteczką pierwszej pomocy rozszerzoną. Podstawowa apteczka pierwszej pomocy jest na mojej stronie, dostępna nieodpłatnie. Jednak jeżeli ktoś by chciał poszerzyć sobie tą wiedzę o szersze zastosowania, przypadki, to zachęcam do wykupienia mojego szkolenia archiwalnego. To jest taki cały cykl ośmiu wykładów, każdy po około dwie godziny. Jest tam wprowadzenie do homeopatii, czyli czym jest ta homeopatia, najważniejsze zagadnienia, jeżeli chodzi o homeopatię klasyczną, jak się robi te leki, jak się przechowuje, jak się dawkuje i tak dalej. W tym jest też dwugodzinny wykład lekarza pediatry homeopaty. No i ta apteczka pierwszej pomocy, omówione najważniejsze leki, ale w takich rozszerzonych, w rozszerzonym zastosowaniu. Taki może już bardziej czasami dla medyków, dla szpitali, jak na przykład nux vomica, porażenie prądem czy piorunem i tak dalej, gdzie na mojej stronie, no w takiej podstawowej apteczce homeopatycznej nie mogłam tego zawrzeć. W każdym bądź razie dostęp jest przez Gmaila. Można wykupić pojedyncze lekcje, bo tematy znajdziecie na tej stronie szkoleń, ja je podlinkuję w komentarzach. Pojedyncze lekcje i taka lekcja dwugodzinna z nieograniczonym dostępem przynajmniej rok, a w praktyce wiele lat, tak długo jak strona naszych szkoleń będzie istnieć, kosztuje trzydzieści złotych. Cały cykl kosztuje ośmiu wykładów po dwie godziny dwieście czterdzieści złotych. Informatyk robi dostęp przez Gmaila i, i obsługuje, jakby jakiekolwiek problemy były techniczne. To macie tutaj jakby to, to zaplecze techniczne tutaj zapewnione również. To jest jeden z takich moich cykli archiwalnych online. On jest dla wszystkich tak naprawdę, którzy chcą troszeczkę sobie poszerzyć tą wiedzę i dla siebie, i w celach takich zawodowych. Kolejny cykl jest już dla profesjonalistów, ale bardzo ciekawy. Zachęcam też, jeżeli ktoś się tym zacznie interesować i poszerzać sobie będzie chciał tą wiedzę homeopatyczną. Różnicowanie królestw. To są cztery wykłady Czyli jak odróżnić pacjenta, który wymaga leku mineralnego, od pacjenta, który wymaga leku roślinnego, od pacjenta, który wymaga leku zwierzęcego. To jest cały cykl. To samo z dostępem w taki sam sposób. A najtrudniejszy cykl jest czterech wykładów, wprowadzenie do metody Scholtena, systemu roślin. To już naprawdę jest zaawansowana wiedza. No, tutaj jeżeli ktoś nie ma zamiaru się tym zajmować zawodowo, to odradzam. Szkoda czasu i pieniędzy, żeby w to wchodził, ale pierwsza lekcja jest, czyli układ okresowy pierwiastków. Jeżeli ktoś oglądał lub słuchał mojego wykładu na Harmonii Kosmosu, to będzie wiedział, o czym mówię. Tam jest zapisany rozwój jednostki i ludzkości. To jest uniwersalna matryca kosmiczna boska, jest układ okresowy pierwiastków i na tym układzie okresowym pierwiastków opierają się nowoczesne systemy w homeopatii, zarówno leków roślinnych, mineralnych i zwierzęcych. I to jest niezwykle ciekawe. Myślę, że dla każdego człowieka to jest niesamowita wiedza, niesamowite odkrycie, które, którego dokonał Scholten. I gdyby ta nauka obecna nie była w rękach korporacji, myślę, żeby dostał coś w rodzaju Nagrody Nobla. Jan Scholten, doktor, który najpierw studiował chemię, potem medycynę, a potem homeopatię. Układ okresowy pierwiastków. Tam jest wszystko zawarte, matryca wszystkiego, co istnieje u człowieka, ludzi, minerałów, zwierząt, w kosmosie całym. Wszystkie idee. To jest jedna lekcja dwugodzinna, gdzie ja mówię podstawy układu okresowego pierwiastków w homeopatii. Można sobie pojedynczą lekcję wykupić dwugodzinną na ten temat, to koszt tak samo trzydzieści złotych. Lub dla zaawansowanych cały system roślin. No to wtedy są te cztery, cztery lekcje. Wprowadzenie do metody Scholtena, system roślin. I to są takie moje najważniejsze wykłady, takie podstawy podstaw. A już dla zaawansowanych są dwa szkolenia weekendowe, które się odbyły no, też kilka lat temu dla szkoły homeopatycznej. To jest homeopatia w chorobach autoimmunologicznych, drugi jest homeopatia w chorobach układu kostno-stawowego i tam są już konkretne przypadki, analiza i wizyty kontrolne wideo.
Były takie warsztaty. I yy, wszystkie te przypadki z, na przykład z chorób autoimmunologicznych, pacjent y, po pacjencie przedstawiany, analiza, jak się dochodzi do leku, jak zadziałał ten lek i tak dalej. Yy, Nie są tu przedstawiane tylko te dolegliwości autoimmunologiczne czy z układu kostno-stawowego, tylko jeden lek dobrany do całości holistycznie, czyli nie zniknie choroba autoimmunologiczna, jeżeli nie znikną wszystkie objawy pacjenta fizyczne czy psychiczne, bo tu jest zawsze medycyna holistyczna, zawsze musimy lek dobrać jeden do wszystkich objawów fizycznych, psychicznych, tak naprawdę do przyczyny choroby, która tkwi głęboko w podświadomości czy w traumach przodków i tak dalej. To musimy uchwycić i takie są te wszystkie przypadki przedstawione na tym, na tych, na tych dwóch szkoleniach, czyli holistycznie wszystkie objawy zawsze obejmował lek, mimo że główna dolegliwość czy poboczna, z którą pacjent przyszedł, dotyczyła jakiegoś choroby z układu kostno-stawowego czy autoimmunologiczna jakaś dolegliwość. Niemniej jednak leczymy zawsze całego pacjenta i wszystkie jego dolegliwości. I tak jest na tych szkoleniach to pokazane, łącznie z tymi wizytami kontrolnymi. To już jest na pewno dla zaawansowanych homeopatów te, te dwa szkolenia. Znajdziecie je wszystkie na mojej stronie. Tutaj w komentarzach też Wam powrzucam, żebyście mogli łatwiej to znaleźć wszystko. Pozdrawiam serdecznie, miłej nauki.